Poziom osiemset siódmy, znany również jako Być Zapomnianym, to niewielki obszar pokryty wodą sięgającą do kolan, który pojawia się o północy. Poziom ten rozgrywa się w środku lasu na podmokłym bagnie wypełnionym ubraniami rozwieszonymi na stojaku nad wędrowcem. Poziom ten ma dziwne właściwości geometryczne, które sprawiają, że jest bardzo niestabilny, w tym ziemia wokół poziomu nieustannie się przesuwa. Poziom ten jest dość mały, ma około trzydzieści mil szerokości i siedemnaście mil długości. Poza granicami poziomu rozciąga się nieskończona przestrzeń nicości, poza poziomem jest praktycznie niedostępny ze względu na swoją ekstremalną niestabilność. Zdecydowanie odradza się próby przedostania się poza granice poziomu. Poziom ten może stanowić umiarkowane zagrożenie psychologiczne dla wędrowca. Po dłuższym czasie spędzonym na tym poziomie wędrowiec zacznie odczuwać senność, dyskomfort lub depresję. Im dłużej wędrowiec przebywa na tym poziomie, tym skutki będą coraz gorsze. Z upływem czasu mogą wystąpić lekkie halucynacje wzrokowe, takie jak gwałtowna zmiana barwy nieba lub zmiana rozmiaru lub koloru ubrań. Wszystkie dźwięki na tym poziomie są poniżej zakresu słyszalności ludzkiego ucha. Teoretycznie poziom ten może brzmieć jak dudnienie jaskini lub turbiny wiatrowej. Pod wodą wędrowcy są jednak w stanie słyszeć dźwięki, obejmuje to krzyki lub kopanie. Raz na sto dwadzieścia pięć lat niebo na poziomie staje się oślepiająco białe. W takiej sytuacji zaleca się, aby wędrowcy jak najszybciej opuścili ten poziom. Zjawisko to powoduje powstanie niezwykle silnych prądów morskich, większość z nich znajduje się na zachód od rzeki. Z tego powodu zaleca się pozostawienie w pobliżu wschodniej części rzeki, aby nie ulec wpływowi tego zjawiska. Przetrwanie na tym poziomie jest niezwykle trudne. Zaleca się pozostawanie w pobliżu rzek wypływających z głównego bagna. Woda w tych miejscach jest niezwykle spokojna i mniej podatna na wpływ zjawisk astronomicznych. Woda migdałowa jest rzadkością na tym poziomie, dlatego przed wizytą zaleca się zabranie z sobą jej większej ilości. Jeśli nie ma żadnych zapasów ani broni, zaleca się natychmiastowe opuszczenie poziomu. Główną część poziomu otaczają duże dęby zasłaniające niebo. Szacuje się, że drzewa mają od trzydziestu do siedemdziesięciu pięciu metrów wysokości. Wydaje się, że drzewa wydzielają dziwną substancję przypominającą wodę migdałową. Zaleca się jednak nie zbliżać się do drzew, ponieważ powoduje to silny ból fizyczny i skurcze mięśni. Długotrwałe narażenie na działanie tej substancji jest śmiertelne, powoduje nagłą śmierć wędrowca. W pobliżu końca poziomu znajduje się konstrukcja przypominająca drewnianą tamę. Drewno wydaje się być wykonane z drzew pokrywających ten poziom. Dotknięcie tamy spowoduje takie same skutki jak dotknięcie drzewa, jednakże według doniesień przepłynięcie pod tamą może stanowić wyjście do innego poziomu. Nie zostało to jeszcze udowodnione i wędrowcom zdecydowanie odradza się próbowanie tego. Co najważniejsze, nad wędrowcem znajduje się dżungla powieszonych ubrań, szalików i innych przedmiotów. Około trzech do pięciu stóp nad wędrowcem można znaleźć ubrania rozświetlające niebo. Są one niezwykle niestabilne w dotyku i nie pełnią żadnej funkcji poza dekoracją.
Przebicie się przez ubrania przeniesie cię do losowego poziomu, najczęściej takiego jak poziom Run for Your Life lub poziom sto dwunasty. Przedmioty znajdujące się nad wędrowcem mogą również ogłuszyć wędrowca, powodując utonięcie. Z tego powodu wędrowcy powinni powstrzymać się od dotykania jakichkolwiek przedmiotów znajdujących się nad nimi. Ubrania pochodzą od nieznanej istoty o imieniu Sheikea. Istnieją dokumenty potwierdzające, że istota ta zabierała ubrania osób, które zabiła, wieszała je jako pamiątki przeszłości. Wędrowcy twierdzą, że słyszą jej głos pod wodą, jednak nie ma na to żadnych dowodów ani potwierdzeń. Cykl sezonowy. Poziom ten ma podobno dwuletni cykl sezonowy. W każdym sezonie poziom ulega drastycznym zmianom zarówno pod względem geometrii, jak i pogody. Podobno w każdym sezonie nie można opuścić poziomu w określony sposób. Poziom ten obejmuje tylko trzy pory roku. Zimą temperatura na poziomie spada do średnio piętnastu stopni Fahrenheita. Wszystkie drzewa wokół poziomu pokryte są grubą, czerwoną warstwą śniegu. Woda na poziomie jest całkowicie zamarznięta, co pozwala wędrowcom swobodnie po niej chodzić. Jednak lód jest podobno bardzo kruchy i delikatny. W tej porze roku nie można opuścić poziomu. Wędrowcy twierdzą, że pora ta trwa od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dni. W okresie letnim temperatura na tym poziomie wynosi sześćdziesiąt osiem stopni Fahrenheita. Wszystkie drzewa na tym poziomie są w normalnym stanie. Woda jest wyraźnie cieplejsza niż w pozostałej części poziomu. Rzadko w tym sezonie wędrowiec może natknąć się na wodę migdałową lub broń. Trwa to prawie sto osiemdziesiąt dni. Jesienią średnia temperatura na poziomie wynosi pięćdziesiąt stopni Fahrenheita. Wszystkie drzewa pokryte są żywą warstwą czerwonych, żółtych lub pomarańczowych liści. Sezon ten trwa około trzysta dni. W tym sezonie nie można wejść na ten poziom. Istoty. Jedynymi udokumentowanymi istotami na tym poziomie są facelingi. Jeśli nie będziesz im przeszkadzać, najprawdopodobniej one nie będą przeszkadzać tobie. Robienie zbyt dużego hałasu, straszenie lub próby zranienia ich spowodują ich rozgniewanie. Dlatego zaleca się, aby wędrowcy zachowywali się spokojnie podczas pobytu na poziomie. Kolonie. Na tym poziomie nie ma trwałych kolonii ze względu na surowe warunki i brak materiałów, które byłyby korzystne dla wędrowców. Wejścia. Przejście przez jedną ze schodów na poziomie sto sześćdziesiątym ósmym. Przejście przez wieszak na ubranie na poziomie sto pięćdziesiątym czwartym. Wyjścia. Przejście przez dowolną geometryczną przeszkodę spowoduje przeniesienie cię na poziom dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Utopienie się w prądzie morskim spowoduje przeniesienie na poziom dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Przekroczenie granic poziomu spowoduje przeniesienie do otchłani. I cóż, to było na tyle z kolejnego poziomu Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak w komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.